Siemanko wszystkim, ja jestem Simon Games i witam was w następnym odcinku na kanale Games. I dzisiaj widzowie jest z nami Kuba.
Hej.
I widzowie, Kuba cię mi pokazuje, zwiedzamy miasto w Brookhaven. Napiszcie, czy gracie w Brookhaven. Bo już Kuba mi powie, jakie są telefony, zresztą zobaczymy. E, jeśli chcecie więcej odcinków z Brookhaven, to zostawcie łapkę w górę, jeśli będzie dziesięć łapek, to będzie kolejny odcinek z Brookhaven. E, I zasubskrybujcie kanał, bo wbijamy dziesięć subskrypcji, brakuje nam jednego suba, więc wbijajcie. I odcinki na kanale macie w środy o godzinie czternastej trzydzieści i odcinki na kanale głównym e, w, we wtorki i soboty o godzinie piętnastej trzydzieści i macie też link do Kuby kanału i lecimy. Dobra, więc nie zaczynamy. Tu jest, tu wiemy co jest. Kuba, pokaż najpierw ten telefon. Czekajcie, Kuba mi coś tu pokazywał. Tu ma, tu się wklika w to, tak?
Tak.
Nie to. To. I tu jakiś telefon jest.
No, może telefon.
A, no i zaraz zobaczymy.
Ola można dzwonić.
Telefon i co mam kliknąć?
To tam się nie Tylko być masz telefon.
To? A to. A i możemy wszędzie dzwonić. Dobra, widzowie, gdzie dzwonimy?
Takie, takie okienko.
To gdzie dzwonimy, widzowie? Jaki macie plan?
Tam na policję można dzwonić.
Co? Dobra, dzwonimy na policję. Digitalizacja, połączone i połączone? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, Kuba, chodź, idziemy loda sobie kupić. Ice cream, mamy lody. Dobra, jaki bierze smak? O, ja mogę pracować też, dobra. <laughs> Dobra, no. Dzień dobry, poproszę... Mm, może loda tego niebieskiego. No widzowie, Kuba już, znaczy, znaczy nie Kuba, tylko pan pracownik naszykował loda. Ile mi się należy?
pięć złotych.
No dobra, już damy. E, zaraz znajdziemy pieniądze. Gdzie to jest? Gdzie są te pieniądze? Mm. Money. Mm. O, może, a może piłkę pan chce?
Nie.
No, no nie wiem, czekaj, zobaczę, gdzie są te pieniądze. O, mam pieniądze. Dobra, więc ile to będzie?
Złoty.
Dobra. Proszę. O, mam loda. A jeszcze czekajcie, dam chwilę panu pracownikowi pieniądze. Nie to. Masz pieniądze? Dobra, widzowie, ma pieniądze. Więc, yy, <laughs> więc jemy loda, zajadamy sobie loda. O, dobra, jemy po drodze i idziemy do następnego miejsców. O, tu mam jakiś, widzę, salon gier. Dobra, Kuba, dawaj, gramy gdzie. Gramy sobie. O, patrz, gra normalnie. Idź. O co chodzi? Patrz, jadę, zobaczcie, widzowie, jak jadę, patrz, Kuba. To wszystko słychać. Dobra, Kuba też jedzie. Ale, ale oszustwo, nie?
No dobra, koniec.
Jeden.
<laughs> Dobra, gramy się tu w jakieś gry, wychodzimy, bo to jest po prostu strata czasu. Dobra, idziemy do szpitala teraz. Co to jest ten szpital jakiś?
O.
Dobra, tam jest są jakieś sklepy. Dobra, my pójdziemy do szpitala. Tędy jest szpital. Nie szpital, nie szpital. O, tu się nie da pracować. O, pracuję. Piszę, piszę na komputerze.
Chyba. O, mogę być śmieszny.
Co to jest jakaś... A, że jesteś chorą osobą jakąś. Co ty wziąłeś jakiś uczucie?
O. O.
Kuba, Kuba sobie tylko pracował. Dobra, idziemy dalej, wejdź. Aha, tu są jakieś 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 biura.
Jest.
Pracuję gdzieś. O, to jest promieniowanie i... Idziemy.
O, jedziemy tam.
Patrzcie, promieniowanie.
Takie lagi.
O nie, to nie mogę wyjść.
Beka z ciebie.
O, promieniuję się. Dobra, koniec.
Ej.
Kuba, idź teraz tutaj.
Szymon.
Nie, to nie chcę iść. Dobra, <laughs> zamknęła się Kuba. Patrzcie, Kuba się promieniuje. Maszyna rentgenowska.
Ej.
Patrzcie, oko to jest Kuby czaszka. Patrzcie, o, Kuba wychodzi, dobra. Idziemy dalej. Widzę, dobra, tu mamy... Dobra, wychodzimy z tego szpitala, jak mi się nie chce. To wychodzi? A może z jakiejś innej strony. Boże, tu mamy... O, tu mamy straż. Idziemy na straż zobaczyć. Tam jakimś autem się przejdziemy.
Dobra.
Dobra, Kuba, weź mnie w podróż autobus. O, tym autem. O Boże, jedziemy gdzieś tędy. Co to za jakieś auto? Kuba syreny włączył. Auto. Dobra, gdzie jedziemy? Jak, jak ty jeździsz? Wjeżdżasz w farmę wjechałeś? Boże, Boże, Boże. Dobra. No, o, mamy straż. Wjeżdżaj do garażu, wjeżdżaj do garażu, do tyłu. No wjeżdżaj tu. A co to pytanie, czy to się tu zmieści? Na styk chyba. <laughs> Na styk. Do... Dobra, widzowie, wychodzimy. Da się to zamknąć. Dobra, jedz se, Kuba. Ja już nie chcę tam mieć. Boże, ej, patrz, ja tu mogę wejść z tyłu. Co ty robisz? Dobra. Dobra, widzowie. Teraz nasz następny plan to idziemy, my sobie stworzymy dom. Yy, o, patrz, ja mogę na przykład budować jakiś ból. Yy, patrzcie, że umarłem. Kuba mnie przyjechał samochodem, patrzcie. No zobaczcie, co za głąb. O, patrz, ja mogę tak chodzić. Ej, patrzcie, ci mam. Kuba policją jedzie. Pomocy! Padłem, przyjechał mnie auto jakie. <laughs> No głupi to.
Dobra, widzowie, bie- bierzemy dom. Gdzie jest dom się tworzy? A to nawet trzeba działki chyba, nie?
No.
Najpierw trzeba działki. Dobra, dawaj tworzymy sobie działkę. Yy, jedenasty, nie, jaki Kuba, który bierzemy?
Nie wiem.
Czekaj, szesnastka, o, czekaj, wejdę na szesnastkę.
No nie to.
Nie, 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 idź, nie, bo tu nie nie tylko siedem.
A gdzie to?
Dobra, ty tu idź, szesnastka. A nie, tu ktoś wziął już.
Które?
Czekaj, ja ci powiem zaraz.
O, szesnasta była wolna.
Nie, ale to jedna tylko była wolna.
A, a,
I tu mamy, chcesz, chcesz kolację?
a ty gdzie bierzesz?
dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia osiem. dwadzieścia osiem bierz. A nie, tu zabezpieczone.
Które to O, tutaj masz szesnaście, tak.
To ja biorę szesnastkę. A tu jest... Nie, tu ktoś wziął jakaś. No to ktoś wziął.
No wiesz.
No jak, jak zobacz, to że ktoś już kupił to. Dobra, ja idę gdzie indziej mieszkać, daleko od Kuby.
No bo... A ja biorę. Gdzie?
No nie, a czekaj, wejdziemy na jedynkę.
O, mogę, dobra.
O, chodź tutaj, patrzcie. A tu są pokoje jakieś.
Dusza.
Trzynastka jest wolna, jedna trzynastka, ty? Dobra, mamy już dom. Eee, co tu jest? Czekajcie. Który bierzemy? Dobra, bierzemy taką chatkę sobie. Będziemy mieszkać w takiej chatce. Kuba będzie nam zazdrościć. Jest taki piękny dom. Nie, nie jest. Dobra. Mm, czy... Jakie auta? Kuba tylko ma w głowie auta i auta. Auta i auta. No widzę, Kuba, że jedzie auto.
No pa, jak tu jedzie.
Jakie auto? O, dobra, siadamy sobie na kanapie. O, siedzimy. I widzowie, ja ten odcinek kończę. Jeśli wam się podobały takie odcinki, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Odcinki na tym macie we wtorek, w środę o godzinie czternastej trzydzieści i odcinki na kanale e, głównym we wtorki, soboty o godzinie piętnastej trzydzieści. Ja się odpoczywam, macie też link do Kuby kanału w opisie. Do zobaczenia. Pa!
A.